Są takie filmy, których przeciętny Polak nie może nie znać, ponieważ są one puszczane z taką częstotliwością w telewizji, że na samą myśl o nich zbiera człowieka na wymioty. Do takich filmów należy Speed Niebezpieczna Prędkość. <sniffs> Przepraszam. Co to w ogóle za tytuł jest? To tak jakby, nie wiem, Zieloną Milę nazwać The Green Mile, bardzo zielona mila. Film ten widziałem tyle razy, że wszystkie wpadki z tej produkcji mam w tym małym palcu. Zresztą w tym małym palcu to ja też mam wpadki z wszystkich innych filmów. A w tym wszystkie tytuły gejowskich filmów porno. Ale się do tego nie przyznaję. No więc jeśli ci nic ten tytuł nie mówi, to stawiam, że albo nigdy nie miałeś w domu odbiornika telewizyjnego, albo starzy odsyłali cię zawsze do pokoju, jak w prawym dolnym rogu ekranu ukazywał się żółty trójkąt. To chyba było w lewym jednak. Nie wiem. Zawsze miałem na to wyje...
Jestem hardcorem.
Przejdźmy więc do pierwszej porcji wpadek. Czemu tak ch... idę? I od razu zaznaczam, że pominę największą wpadkę tego filmu, czyli durny scenariusz. A skupię się na tym, co zawsze, czyli idiotycznych pomyłkach w realizacji. Na początek wpadka klasyk, którą wyłapuje średnio w co drugiej ślepej kliszce, czyli odbicie operatora kamery. Ja w ogóle nie wiem, o co tu chodzi. Czy realizatorzy rywalizują ze sobą o to, kto zgrabniej przepchnie taki kadr do filmu, czy naprawdę się nie widzą? A tu spójrzcie na kosz na śmieci. <laughs> No tak, nie ma śmietnika. Nie, no jest. Znaczy najpierw go nie ma, ale za sekundę jest. Żeby to był jeszcze papierek, plastikowa torebka albo nawet mały śmietniczek, ale nie! To jest całkiem pier... kubeł. I ciężko nie zauważyć tego. A jednak twórcom tego filmu się udało. A tu przykład na to, jak ważne mogą okazać się detale. Mamy kasową produkcję, efekty za wiele tysięcy i naszym filmowcom nie chce się ustawić zegarka. Poch! Łatwiej przecież zmarkować, ustawiając godzinę w funkcji alarm. Widz i tak jest tępy i nie zauważy. Niestety, widz zauważył. Jeszcze taki mały teścik na spostrzegawczość. Zobaczcie, tutaj Harry zostaje postrzelony w lewą nogę. W kolejnej scenie laska, którą trzyma, jednak sugeruje, że on utyka na nogę prawą. Że wszyscy dookoła się nie pokapowali, to jeszcze można zrozumieć. Ale że aktor zapomniał, którą nogę mu dziurawili, no niebywałe. Wiecie, że Sandra Bullock...
Jakbyście się uczyli języków, to może zrozumielibyście moje wyszukane żarty. Wiecie, że Sandra Bullock specjalnie do roli w tym filmie zrobiła prawo jazdy na autobus i samochody ciężarowe? No brawo, brawo, to się nazywa profesjonalne podejście do zawodu. Ciekawe, gdzie poszła brać lekcję, gdyby ktoś zaoferował jej w filmie rolę prostytutki. Kolejne. Najbardziej mrożąca krew w żyłach scena niedorobionego mostu. I co? No i proszę państwa, oczywiście wpadka. No bo okej, nie ma fragmentu mostu, więc co w takim razie rzuca cień na ziemię, ja się pytam? Akurat przelatywał nad nim gigantyczny kondor, tylko że nie zmieścił się w kadr? I dlaczego w tym kadrze brakuje belek blokujących jezdnię? Kondor zeżarł? Inna sprawa, że ten budynek z jakiegoś powodu podczas skoku znajduje się w innym miejscu. I na to już niestety logicznego wytłumaczenia znaleźć nie potrafię. A i żeby się czepiać do końca. Powiedzcie mi, czemu w tym kadrze nie ma deseczek na końcu jezdni, które widoczne są w tym ujęciu? Drogi panie od efektów specjalnych. Matkę pan oszukasz. Ojca pan oszukasz. Kierownika pan oszukasz. Nie zawsze, ale czasem się udaje. Stanka pan jednak nie oszukasz. Spierdoliłeś pan robotę wzorową. Reżyserzy kina akcji nie są najbardziej przedsiębiorczymi ludźmi na świecie. Znaczy tak mi się wydaje. No bo powiedzcie mi, jak to jest, że na scenę z wybuchającym samolotem wydano ponad osiemdziesiąt tysięcy dolarów tylko po to, aby otrzymać od widza reakcję typu O, samolot wybuchł. Super. Podczas gdy wystarczyłoby na te kilka sekund dać na pierwszy plan cycki wspomnianej wcześniej Sandry Bullock. Nie dość, że opcja tańsza, mniej skomplikowana w realizacji, to jeszcze reakcja widza byłaby zgoła inna. Powinienem zostać producentem filmowym. No ale niestety. Nieważne. Ostatnie wpadki z tego filmu. Znaczek z zebrą, który był przyczepiony cały czas do lewej strony autobusu, w scenie na lotnisku nagle znika. Po to, by pojawić się za chwilę ponownie. To jednak nic dziwnego, skoro do nakręcenia tego filmu użyto aż dwunastu różnych autobusów. W końcu musiało się coś pojawić. A tutaj może nie wpadka, ale taka swego rodzaju obserwacja. Spójrzcie na napisy w czołówce. Wyglądają one, jakby zrobił je w WordArcie dziewięćdziesiąt siedem na lekcji informatyki uczeń szkoły podstawowej. Jest to praca co najwyżej na ocenę dostateczną.
I na koniec pewien komentarz z ostatniego odcinka, który, no nie ukrywam, poruszył mnie najbardziej. Tak jak mój kabel od tego. I widzicie, popatrzcie, nie mam kabelka, klikam, wszystko działa, proszę. A nie, nie działa, patrzcie jakie jaja. Zreperowali to, już kiedyś bezprzewodowo działało, a teraz nie działa. Muszę wsadzić kabelek i dopiero teraz zadziała, czekajcie. O! Niejaka Bu napisała. Zawiodłam się. Kiedyś Stanek był lepszy. Droga Bu, wiem, co czujesz. Pamela Anderson kiedyś też była lepsza. Ale nawet na Boże ekranu przychodzi kiedyś ten czas. Dziękuję wam za wszystkie chwile spędzone razem. I zapraszam na więcej! <laughs> Niemniej, kto jeszcze uważa, że nadworny pajac tosiewytnie cały czas daje radę i w***cie swoją facjatą i zachowaniem, tak samo jak kiedyś, niech lajkuje mój fanpage, który brzmi facebook kropka com Stanisław Kwas. A nie, nie, nie Stanisław Kwas, Stanek Kwas, przepraszam za pomyłkę. No i oczywiście wszystkich no-life'ów cały czas namawiam do wysyłania wpadek z filmów na mail, oczywiście jak on brzmiał? Yy, ślepa kliszka małpa to się wytnie kropka p l. No i są nagrody, oczywiście są nagrody. K- jakie tam było hasło? Zapomniałem. Zawsze kierownikowi mówię. Panie kierowniku, ja tam pójdę do domu, research tutaj z wpadkami zrobię z poczty. A on tak, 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 dobrze, dobrze, super, się cieszę, że jesteś bardzo zaangażowany. A co Stanek w domu robi? Piszcie w komentarzach. Zobaczymy, czy zgadniecie. Pozdro! Ziomy. Nie jesteście moimi ziomami. Ale poczujcie się lepiej. Chociaż w sumie kto by chciał mieć takiego ziomka jak ja. Hmm.